Witam wszystkich bardzo serdecznie. Udało się kliknąć. Zagraj ponownie, więc gramy ponownie. Od tego zaczyna się nasza nowa seria. 1400 mam już na Carlu. Czy już, czy nie? Trzeba włączyć 3K! 3K! To jest moment na to, żeby walczyć o top 1 Polska. Widzowie, wspomóżcie nas, oglądajcie ten odcinek. Piszcie, czy wam się podoba, co byście zmienili, czy osoby występujące wam się również podobają, bo są w moim odczuciu mocne, ale chciałbym się zapytać was o zdanie. Co sądzicie o Zefie i Kue tutaj na stanowisku helpera podczas wbijania mojego topowego wbijania 3K on Carl, yeah? Nigdy w życiu nie wbijałem pucharków, ta mapa mi leży, leżą mi też moi teammateci, są świetni, kocham ich, to są moje dobre chłopaki z Maczaków Biznesu, także jednego z lepszych klubów w Polsce. Tak samo nazwa wskazuje, że to prawdopodobnie mój klub. No, enemy tutaj niezbyt dobrze sobie radzi. Mamy też baza Astrala po przeciwnej, oczywiście te czasy na szczęście dawno już minęły, ale proszę, próbuję Ej, czemu mi od ścianki nie walnęło? Ale dobrze, nasz... Aha, zabił mnie przy ścianę, okej, okej. Oj, torby się zaczynają. Dobra, ja tutaj zrobię killa jak najbardziej. Tu nie ma to tamto. No i mamy nasze 10 gemów. Ja jedynie co się boję to Mortisa, aczkolwiek dużo mamy wolnej przestrzeni. Oj, pięknie Defi już Mortisa jeszcze zabija. No nawet nie Defi, bo on atakuje ich. Co tu dużo mówić, no nie daje im najmniejszych szans do gry nasz zawodnik, tak? Zef. No ale dobrze, dobrze. O to chodzi. Jak widzicie, mamy już 1409. Lecimy dalej po zwycięstwo.
666 and minus plus. And gotta put them crosses on before we met. What time we taking out today, my type of stress. I send them boys my first surprise, they gon' collect. Ain't see you in about 2 weeks, but how you want it? But this Bugatti cost me 3, I tend to do it.
Tupemona. PKO.
Hip is deep as pedigree, my dogs can chew it. Taking blues right after blues is how she blew it. Ate the white boy got to me, she running through it. Keep talking strong. 2 a.m., need the fate. I like 4 a.m. when it ain't safe. And she with the blick when it's late.
Oj, dostali gadżetem dwaj! Już na samym początku pokazujemy dominację genetyczną nad zawodnikami enemy. Proszę, Zef ma tu też bezpośrednie starcie. Przegrywa go, aczkolwiek ja też przegrywam. Dużo się dzieje w tym meczu.
Musimy to wygrać. Nie ma to tamto. Zew znowu w natarciu, proszę jeszcze. Gemy lecą, proszę! Dużo się tu dzieje. O kurde. Dobra, to będzie kill, nie? Jeszcze się zdąży wyleczyć. No i niestety, niestety, ciężko, ciężko. Ciężki mecz tam się zapowiada. W końcu mamy jakieś tutaj trudności z zagraniem, wygraniem. Dobra, kolega daje gadżeta. Ja sobie na nim tu nafiduję free ulta. No i proszę. Ajajaj, nie trafiłem gadżetem, a może to być kluczowe w danym meczu. Jeszcze tu ucieczka. No i tu kolega też ma Hypercharge. Nie ma na daleko, ciągle nas trzyma. Całe szczęście nic nie dochodzi. No dopiero doszły strzały. No i chłopacy sobie dobrze radzą. Dobra, tu mamy już 3 gemy w naszym posiadaniu. No i tu nasz zawodnik oddał jednego z gemów, także no, robi się trochę nieciekawie. Ciągle ma Hypercharge. Drużyna enemy, dokładnie to Lily. Boję się trochę o tą sytuację. Oj, właśnie jest tu Lily, się pojawia, bierze już 8. gema. No, mamy 5 gemów, robi się bardzo niebezpiecznie, chciałoby się powiedzieć. Boję się teraz właśnie o kolejnego gema, albo i o rush drużynę enemy. No i wcisną się w swój świat, zaraz się gdzieś pewnie pojawi wieża i rozjeżdża. Świetnie, oklaski dla tego pana. Dobrze wytrzymał ciśnienie, ale ciągle cała drużyna enemy ma Hypercharge. Leci już, właśnie włącza też Hypercharge swój. Oj, robi się nieciekawie. Enemy jeszcze tutaj są problemy naszego zawodnika. No i mają gemy, niestety, niestety, są torby, są torby. Niepotrzebnie też łączyłem swojego Hypercharge. Ojej, oj, może być niefajnie. On ma jeszcze gadżet, ten enemies. No i to chyba tyle. Ajajaj. No niestety, czasami się przegrywa. Minus 19, no nic. Czasem trzeba tą porażkę przyjąć z pokorą. No dostałem strzał od Broka, co tu dużo mówić, trzeba uważać. No dobrze, udało się podpalić tą jędzę. No i jędza pada na 2 hity. Łatwo. O Jezu, tutaj niezbyt udany dodge z mojej strony. Tu jeszcze hyperka od Tary. Nasza Tara musi ją jakoś tam wyrobić. Dobrze, nasz wjeżdża. Oj.
No teraz kompletna dominacja enemy sobie <laughs> nie radzi z nami. No cóż, czasami się trzeba właśnie przegrać, żeby teraz spektakularny odnieść zwycięstwo. No, póki co jeszcze enemy mają szansę. Jeszcze hyperka, no ale ja widzę, jak oni się ruszają, to nie są za mocni gracze. No i uciekamy, bierzemy gema i uciekamy. To jest przepis na zwycięstwo. Tak się gra gema, moi drodzy. Na najwyższe rangi. Tak? Mamy to kolejny win, doliczamy. No, kolega nas próbował szukać, ale wiadomo, byli bez szans. Bez najmniejszych szans, można powiedzieć. Tragedia się stała, wylałem yerbę, wysypała się po całym pokoju, musiałem posprzątać, także na lekkim wnerwieniu będziemy teraz grać. Musimy dobić 1,5 koła na Carlu. Taki jest na ten moment, nasze trudy muszą zostać spełnione. O, tu nie trafiam ciągle typa. Robi sobie z nami co chce ten kasyniarz, ale póki co to my wychodzimy wygrani. No i ładny tutaj dostałem skana od gadżetu Tary, no i wskazał mi drogę, gdzie jest enemy. No i tu teraz nie miałem szans, miałem low HP. No dobrze, że się wywalił z tego ulta, bo jego ult jest bardzo, bardzo groźny. No i póki co jest ładnie, jest dobrze. No teraz muszę zebrać trochę gemów, bo mamy lekkie torby. Ajajaj, tu jeszcze totalnie nie trafiłem. Dobra, teraz mamy killa. Tu jeszcze gdzieś jest Oli, trzeba na niego uważać. No ale tu już robią to do nich należy. Kłe oraz Zew. Czyli kierować mnie. Ładnie, ładnie.
Ice at the rollie, float on the street, flooded 'cause life is a beach. You cannot hear me 'cause I'm out of reach. All type of
Trzeba się trochę skupić, wiecie widzowie jak to jest. To nie jest takie proste gierki, jak się wydają. Niby to są pucharki śmieszne, ale wiecie, tu trzeba po prostu wszystkie mecz z rzędu wygrane, bo na paście się tu trzeba wbijać te pucharki. Inaczej to dostawać kurwa po 3 punkty to trochę lipa.
No, we don't speak. Tinted all black in my window, no, you all cheap. Everything fake, you a Kindle, part of my week. Cutting off all you weak.
O, tu Kue robi robotę. O, tu wypatrzyłem też całe szczęście enemy. Oj, tu clean wpadł. Czyli clean to znaczy, że dwa trafienia. I tu jeszcze go hakiem powracającym rozwalę. No, tu już nie miał szans, low HP. Dojechany chłopak do spodu. Oni mają, bo muszę uważać na te bomby. Czy są gdzieś, ale chyba nie ma. Nie no, enemies trafiło się słaby. Włączę sobie chamsko hyper już po kliknięciu ulta. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. O kurde, już gramy. No i pięknie, pięknie to wygląda na ten moment. Oj, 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 tu torby, torby. Ajajaj, dałem się zabić jak dziecko, można powiedzieć, we mgle nawet.
Everything fake, you a Kindle, part of my week.
No ale tu dostał Ali pomagali. Ali pomagali, on tu będzie teraz kąsał w tej trawie. Dosyć duży damage, no ale mam za mocny team. Nie ma to tamto. Patrzcie, 44 HP, nie ma problemu. Tu Zew Square robią wszystko, co do nich należy. Ja też tutaj nie oddam żadnego gema. No proszę, on nam w zębach przyniósł wszystkie gemy. No można i tak. Ale tu mogłem od ścianki uderzyć. Niestety chyba umrę. Tak jest, ale w bezpiecznym miejscu. O, teraz Zew ma niebezpieczeństwo. No już ulta sobie dał. 9 gemów już jest w jego posiadaniu. Ja jeszcze widzę, że ult Tary poleciał. Tu też mamy już info, gdzie jest enemies. A, doskoczył mnie, nie ma problemu. Ja go tutaj poskromię swoim ultem potężnym. O, tu dostał jeszcze kumpel i tu jeszcze, no nie ma jak przejść. No, chciałby atakować, ale jest bez <laughs> żadnych szans w ogóle. Bardzo fajnie. No, jesteśmy blisko już 1500. Dajcie łapkę w górę, jeśli myślicie, że się uda. No i proszę, toxic mają. Mają toksyczną sławę. Mam nadzieję, że nie są toksyczni w życiu. Pamiętajcie, bycie toksycznym jest zjebane. Znaczy nieładne. Ej, no ten kitek jest na przykład toksyczny, wjechał na mnie.
No nie wygląda to jakoś źle. No i jest ładne znów. O proszę, Tara tutaj ma bezpośrednie starcie z naszym teammate'em. No i mu pomogłem. Oj, Kiciuś. No i oj, Kiciuś, kurde, se skoczy i mi skróci ulta. Ale został całe szczęście tutaj dobity przeze mnie. No tu nietrafiony gadżet przez Maczaczka. No ale gdzieś tam postają w strefie naszej gemy, które właśnie zebrałem. Tu jeszcze Kitek. Oj, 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 Kitek na hyperce. To jest coś, czego nikt nie lubi. Powinni to szybko znerfić. Jego atak czy coś, bo no jest ciężko, jest ciężko grać na takie gówno, które zestunuje cię na bardzo dużo czasu. O, proszę. Wskoczył na kogoś, o Jezu, i mnie podłączył. Dobra, dobra, ale Quetu wjeżdża, dojeżdża, Enemies ma jeszcze blisko pewnie już kolejnego ulta. Mamy 7-4, rozłożone na dwie osoby, ale spokojnie mamy, bo Tara nie ma ulta, daje jeszcze właśnie gadżet. No ma ulta, ale tu nic nie zrobi, również Kitek. Kue jest chroniony przez Maczaka, tam jeszcze próbował coś do lotu wskazywać, no ale cały czas wygrywamy na pełnej. No to teraz jakieś totalne pachoły grają w enemy. No cóż, my będziemy tu wygrywać, wygrywać i będziemy najlepsi. O, tu dostał kolega trochę strzałów, no tam jeszcze sobie podładował leciutko ulta tym jednym hitem nasz Zefik. Tutaj Enemies też dostał dwie trąby ode mnie, no i tam jeszcze dobije sobie łatwy frag, robi Kue. No i tu robocik, no na szczęście szybka reakcja pozwoliła nam jeszcze go zabić. No i sobie nie wyhealuję, bo już uderzyłem, jestem dzbanem. Potrzebuję trochę heala. Mam nadzieję, że szybko to pójdzie. No i Kue umiera za moją sprawką tak naprawdę. No ale dobrze, tu się udało walnąć jeszcze powrotnego. Niedźwiedź puszczony za darmo, dlatego po prostu go dobiję. Bardzo fajnie. Mamy już 6 gemów w naszym posiadaniu, a boję się, że tu gdzieś jest enemy. Bo ja tu widziałem jakiś strzał leciał, nie wiem, o co chodzi. <coughs> Ale jak dobrze widzimy, nikogo nie ma. No tam dwóch drasnąłem, jestem naprawdę potężny. Dobra, no tu gadżetu nie ma, widzę. Tam jeszcze Zew się rozprawi, mamy już 10 gemów w naszym posiadaniu całego teamu. Ja jeszcze zaraz dołożę sobie jeden, żeby być bezpiecznie. Tak jest. Mamy to Kue, jeszcze tam rozprawia się z typeczkiem. No nie czekał, aż mu się tarcza opuści, poleciał wa-bank, no i te wa-bank mu się opłaciło. No, tak jak mówiłem, to raczej łatwy mecz. W ogóle fajny skin Superman Surge, podoba mi się. No, mamy 5-0, jeszcze jeden do 1500 puszek, będzie fajnie, jak to wbijemy.
Upieczemy 1500, no i będziemy się z wami żegnać. Dajcie łapkę, komentarz, jeśli wierzycie we mnie i mój projekt wbicia Carla na 3 koła. Wszystko to dla mnie jest wielkie wsparcie oraz pokazanie, że wam się podoba ta seria i będziemy mieli siły, aby ciągnąć ją dalej dla was. No i oczywiście dla celu, którym jest wbicie top 1 Polska wszechczasów na Carlu. 3 koła chcę dobić, byłoby fajnie, żeby tam mieć jakiś zapasik nad enemy, który będą chcieli na pewno wbijać coś wyższego, ale tu ładne kliny wchodzą. No to ja chyba tu zasługuję na... Nie, no to są jakieś nuby, ja na nic nie zasługuję, po prostu te pucharki są free. Po prostu trzeba grać, trzeba wygrywać, tak? Wiadomo, zdarzą się też lepsi, ale no o tej godzinie, co teraz gramy, to raczej nie są jacyś bardzo wymagający. Proszę, wpadł w moje płomienie bardzo grzecznie. No i tam tarcza go uratowała, a jeszcze jednak umiera. No tu też znów bardzo dobre trafienie. Oj, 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 tu w pułapkę Ems wpadłem. Kue też ma trochę problem, jeszcze został obrzucony. No to może być ciężki mecz o lasta 1500. Mam nadzieję jednak, że wyjdziemy z tego zwycięsko. Boję się jeszcze, ja wiem, że tutaj... Ej, no czemu mi nie strzela? Oni mają 7. Ja mam Hypercharge. Tu Kue już załatwił jednego z moich głównych oponentów. Zef już nadciąga z prawej strony i ojojoj, tu na bliskie spotkanie przegrałem. Całe szczęście drużyna była obok i mnie wsparła w moich problemach. No i co? Póki co wygrywamy. No i tam z Ems ma bezpośrednie starcie Kue, ale świetny ult poleciał, przypłacił to życiem, ale ciągle przy życiu jest jego wsparcie, czyli my. Oni mają 8 gemów, robi się bardzo ciekawie. Zef tam nadciąga, będzie atakował mocno Ems, ciągle atakuje, naładował sobie już chyba Hypercharge. No, musi wlecieć w nas. Ojojoj, to dałem gadżet. Dałem gadżet, widzowie, może to się namy zemścić, mam nadzieję, że nie. Fang ciągle ma ulta, robi się niebezpiecznie, całe szczęście ma tego drugiego gadżeta, dlatego raczej nam nie zrobi nic. O proszę, wjeżdża jeszcze tutaj, są torby, musi Zef zaatakować. No i proszę, zostaliśmy tu wessani, ale Zef robi robotę na najwyższym poziomie. Wydefił jednego z, ciągle Fang jest w posiadaniu gema, no i teraz my wygrywamy, ale oni mogą jeszcze to podejść. Jest, udało się zabić tu głównego oskarżyciela. No jeszcze są problemy, jednak Quet z życiem uchodzi. Tam jeszcze chyba gadżet go dowalił, tak jest, pokazało się. No i Zef teraz musi uciekać, proszę, dostał strzał. No ale 12 gemów jest w naszym posiadaniu, 8 sekund do końca, nie zbiorą więcej. My się jeszcze tu z nimi zabawimy i tak jest, kończymy. Troszkę dramaturgii było w tym ostatnim meczu i fajnie, żeby nie było zbyt łatwo. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego do końca odcinka. Gdzie tutaj akcja meczu Zefa.
No nie pokazana do końca, całe, bardzo szkoda. Mamy tutaj staty 8-4, Maczak 1500 wbite, mam nową rangę wbitą, także do zobaczenia w kolejnym odcinku wbijania najwyższych rang. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, siema!